Serdecznie witam na kanale Rocznik 1961. No dzisiaj nie pokażę swojej facjaty, bo dzisiaj wam coś innego pokażę. I teraz sami ocencie, czy to jest prawda, czy to jest fałsz, a może to jest faktycznie taka pomoc kogoś gdzieś tam z jakichś krajów indonezyjskich, czy Bóg wie jakich, a może to jest próba czegokolwiek, jakiegoś innego wyłudzenia takiej dziwnej pomocy. No i wyobraźcie sobie, że otrzymałem taki e-mail, oczywiście po angielsku, ale najpierw go tutaj sobie przetłumaczyłem, więc szybciutko sobie tutaj go przytoczę. Już biorę tutaj odpowiednią ikonkę, wciskam i tłumaczymy. No i tutaj w tym e-mailu, o to nie to, jeszcze raz, to nie to, żeby nie było, że coś tutaj jest nie teges. Bierzemy tutaj, to jest tak jak się nagrywa, o, tu weźmiemy. No i tutaj mamy tego e-maila. Cześć kochanie, mam nadzieję, że wszystko u Ciebie jest w porządku. Jestem specjalistą od marketingu cyfrowego i SEO. Odwiedziłem Twój kanał, no specjalnie mój kanał odwiedził na YouTubie. Twój kanał na YouTubie jest bardzo fajny, ludzie podobają się te treści wideo, a Twój kanał na YouTubie powinien być uaktualizowany. O, więcej. Jeden Twój kanał, subskrypcje są bardzo niskie. No właśnie, i zaczyna się tutaj ciekawa sprawa. Są bardzo niskie. No i mają tylko 738 subskrybentów. Dwójeczka, jeśli możesz zwiększyć subskrypcję, możesz na nich zarobić. Oczywiście już gramy na emocjach finansowych, co będzie dla Ciebie dodatkowym dochodem. Trzeci punkt. Wyświetlenia, polubienia Twojego kanału będą promowane we wszystkich mediach społecznościowych. Proszę bardzo. Twój kanał nie jest zoptymalizowany pod kątem SEO, on-page i możesz zrobić pozycjonowanie poza stroną i pozycjonowaniem on-page. Twój kanał znajdzie się na pierwszym miejscu w rankingu wyszukiwania w Google i w YouTube, a wyświetlenia wzrosną. Piąty punkt, najważniejsze jest to, że Twoje słowo kluczowe, kanał i brak słowa kluczowego wideo, co jest najważniejsze. Przesyłam Ci raport, a jeśli możesz jakąkolwiek pomoc, możesz do mnie wysłać wiadomość. Solejman, dziękuję. Oczywiście podaję tutaj, gdzie mam tą informację wysłać, więc znowu się cofam tutaj i co on tutaj mnie ściemniara, ściemniacz albo ściemniara. No i tutaj proszę, jak mnie rozpracował, pokazuje mi tutaj zdjęcia że jakieś tam tutaj podkreślone, że mało mam wyświetleń, jakieś kreseczki, jakieś tutaj, że ile mam subskrypcji, prawda, porobione zdjęcia, tutaj jakieś piękne, rozpracowane grafika, że mógłbym mieć więcej tych wyświetleń, że mam mało subskrypcji, tutaj o, pokazuję. Także kochani, musimy uważać na takie e-maile, bo on tutaj pisze, że ja będę zarabiał, będę bogaty, tutaj pokazuje, co może on zrobić, że jakieś tagi, sragi i tak dalej, można to pozwiększyć i ja będę miał taką wyświetlalność, kochani, że ja będę w ciągu tygodnia milioner. Także chciałbym Was uprzedzić przed takimi emaliami. Oczywiście pełno takich jest ludzi, którzy żyrują na tym, że ktoś chce na tym YouTubie się wybić, zarobić. Także taki króciutkie pitu pitu, uważajcie na takie emalie. Znaczy maile, przepraszam. A ocena należy do Was, co Wy zrobicie. Ja tego nie będę robił, nie będę odpisywał i jak najdalej od takich maili. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się i cześć.